Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na G T A, na mineserwer kropka p l. Słuchajcie, jest godzina poranna, jeszcze nie ma dużo osób i specjalnie celowo zacząłem grać o tej godzinie, kiedy, kiedy wielu ludzi nie ma, szczególnie, że dzisiaj jadę na wesele do kumpla i nie będzie mnie cały dzień praktycznie, jutro praktycznie też nie będzie mnie, bo poprawinki. E, I słuchajcie, mm, kilka newsów wam sprzedam, opowiem wam zaraz o nich i zagramy sobie chwilę na G T A. Dzisiaj będzie krótki odcinek, bo nie mam dużo czasu, jeszcze muszę go wrzucić, obrobić. Eee, Pobieram sobie questy, tutaj wziąłem na przykład, o, wyeliminuj konkurencję Heisenberga, tutaj questy mam u mafii meksykańskiej. Mm, no dobra, ja już wiem, gdzie mamy iść, bo mamy już znaleźć teraz e, Heisenberga. Heisenberga znajdziemy na Grove Street. Więc co, ja auto jak mam? Nie mam auta, zaraz sobie je przywołam. Nie mam miejsca, dobra, marynarkę wyrzucę, kit auto. Kit auto, wsiadam do auta, już wam opowiadam o zmianach i ewentualnie o błędach, które was mogą drażnić na serwerze. Słuchajcie, yy, questy, bo to jest jedyna rzecz, która jest problematyczna w tym momencie na serwerze i jedyna rzecz, z którą możecie mieć jakiś problem, czyli krótko mówiąc, czasem te questy wam znikają. Yy, jest problem z tym pluginem drobny, przy małej ilości graczy tego problemu nie ma, ale jak mamy serwer pełny i tutaj gra siedemdziesiąt osiemdziesiąt osób, yy, to już ten problem się pojawia. Yy, z tego względu też postanowiłem, że przepiszemy ten plugin od zera i zrobimy go na nowo. I szczerze mówiąc, już wczoraj zaczę-, zostały zaczęte prace w tym kierunku. Iron i Krystian mi pomogli. I myślę, że jeszcze mi trochę pomogą, szczególnie, że jutro, dzisiaj mnie nie będzie. E, to mam nadzieję, że troszeczkę tam pracy wykonają za mnie. Oni już wiedzą, o co biega, są wtajemniczeni. E, zrobiliśmy już całego Morrisa, tak, czyli to właśnie miejsce praktycznie. Wczoraj przesiedzieliśmy parę godzin, napisaliśmy od zera wszystkie questy, e, no tutaj tego właśnie kartelu, tej mafii Morrisa, mafii sycylijskiej. No wiadomo, zostają jeszcze chyba cztery czy pięć innych karteli, więc trochę jeszcze roboty jest, ale mam nadzieję, że w kilka dni się wyrobimy i przepiszemy wszystko od zera. System jest znacznie fajniejszy, bo będzie was informował także o tym... O, ziomeczek, ty chcesz mnie atakować, co za paruwa głupia. Ja ci zaraz strzelę w łeb, czekaj, czekaj. Jej, gościu. O, właśnie, właśnie. Szacunek trzeba mieć. Szacunek trzeba mieć do mafii. Dobra, jedziemy dalej. Czy tam mi strzeli też w plecy? Nie. Eee, słuchajcie, i tak czy inaczej te questy się pojawią i dopiero wtedy, kiedy te questy się pojawią i będą faktycznie naprawione, to dopiero wtedy będzie można mówić i pytać o termin, kiedy będzie serwer na Minefoxie czy na MCSURVI. Bo teraz to pytanie nie ma sensu, no ja wam nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, bo sam nie mam zielonego pojęcia. Jakbym wiedział, to bym powiedział, ale naprawdę nie mam pojęcia. I wszystko jest zależne od tego, kiedy no, wszystkie możliwe błędy tutaj wyeliminuję. Eee, źle lepiej. W drugą stronę, ale skrzyneczkę sprawdzimy. Ty, ty, ty. Uuu, ale nas podrzuciło. Kurde, jak nas tu podrzuca kosmicznie. O, dużo rzeczy. Ciasto, arbuzy. Dobra, resztę olać.
W sumie tutaj jest chyba ten Grove Street z drugiej strony, nie? Tak, musimy tam podejść. Kurde, znowu miejsca nie mam. Eee, muszę sobie coś zrobić z tym miejscem w ekwipunku, żeby w końcu... Żeby w końcu móc normalnie funkcjonować, bo cały czas mi brakuje miejsca. Wyrzucam ciasta, biorę auto i lecimy. Okej, tu jest Grove, Grove Street. Tak, jest Grove Street i super. I teraz pokażę wam, gdzie jest Heisenberg. Heisenberg jest w tej budzie, nie każdy o tym wie. Tutaj nawet piszę, szczerze mówiąc. Czekajcie, o, posiadło z Heisenberga. Więc wbijamy na kwadrat mu, z siekierą w łapie. Siema gościu, podobno sprzedajesz kokainę nielegalnie. Robisz konkurencję innym mafiom. Co ty myślałeś, że to tak zostawimy? Nie ma takiej opcji, gościu. Jeden raz zabity, dobra, zabijamy po raz drugi. I widzicie, na przykład w tym momencie nie ma informacji o tych zadaniach. Możemy wpisać komendę zadania i dopiero dostajemy... O, bo nam usunęło. Dlatego. Dobra, to ja tak trochę oszukam. Warp... E... Meksykanie. Bo chcę zrobić tego questa dla was. Źle. Warp Manuel. Ok. To był chyba u Pabla ten quest, nie? Czy u Manuela? Nie, Manuel nie. Diego? Wyeliminuj konkurencję, tak. Buenos dias, amigo. Mam dla ciebie zadanie. Na mieście pojawia się konkurencyjna kokaina, podobno niejaki... Kokaina. Podobno niejaki Heisenberg produkuje je w swoim laboratorium. Połam mu parę kości, aby wiedział, że to nasz teren. Si, amigo? No si, amigo. Klikamy, wybieramy questa. Ok, mamy tego questa z Heisenbergiem, teraz trzeba go odnaleźć, to już go mamy. No i wyjaśniamy chłopa. Wyjaśniamy chłopa. Heisenberg tutaj, widzisz, już sobie coś robił. Ok, wyjaśniony. No i mamy zadanie zakończone. Zabij Heisenberg. Eee, idź porozmawiać z Diego. Więc wracamy sobie do Diego. Rozmawiamy z Diego i oczywiście dostajemy pieniądze, naboje do pistoletu, gratulacje i dostajemy punkty respektu. Dostajemy ich aż dwieście dwadzieścia parę, bo no i brakuje nam jeszcze połowa do levela kolejnego. Mam chyba drugi level w tym momencie. Zostaje powiększony sloty w gangu z sześciu na osiem, nie z sześciu, z pięciu na osiem. U nas mamy sześć na sześć i nikt nie może dojść. No to musisz no, założyć nowy gang w takim wypadku. Bo widocznie stare gangi nie mają tej możliwości. Na to wychodzi. Eee, dobra. Mm, coś jeszcze? Coś jeszcze mieliśmy tu zrobić? Może innego questa. Nie wiem, czy damy radę jeszcze, bo wziąłem najłatwiejszego z questów. Eee, Bank Narodowy. Nie wiem, czy ktoś tam pójdzie. Spytam może ludzi, dobra? Eee, idzie ktoś na Bank Narodowy? Tak więc yy, przede wszystkim, jeśli questy zostaną przepisane na nowo, cały plugin będzie przepisany od nowa. Eee, wa, spam. Polecimy na Narodowy, widzę, jest parę osób. U kogo Narodowy? U Morisa.
Jak mamy już questa zrobionego, to idziemy do taksówkarza, klikamy prawym i wybieramy... O. Ty, jaki ma narodowy? Narodowy? Misja zaakceptowana. Bank Narodowy. Bo tu pisze mi, że w Morisa jest Bank Wschodni. A, Manuela, przepraszam, przepraszam. Eee, Wschodni Bank. To Manuel. Wschodni Bank to Manuel. Powaliło mi się. No, właśnie coś mi nie grało, ale dobrze, że szybko znaleźliśmy. Okej, dostaliśmy się do skarbca, znajdźcie skarbiec, jesteś przed Bankiem Narodowym, obrabuj go dla Meksykanów, zbierz łup i wróć po nagrodę. No dobra, to może jeszcze ktoś ze mną pójdzie, bo sam nie dam rady pewnie. To jest nowy bank, to jest jeden z nowych banków i on jest dość trudny. Zachodni bank. Od Manuela. Nie, nie, nie zachodni, Boże, narodowy. Od Manuela. <laughs> X D. Sorry, sorry za zamieszanie. Trochę was wprowadziłem w błąd. Idzie ktoś ze mną? Idzie ktoś? Ja już czekam. Pod bankiem. No dobra, to spoko. Wschodni, nie wschodni, to jest narodowy, nie? Nie nawet wpisało mi na czacie. Narodowy bank. Narodowy. Narodowy, narodowy. Para, pa. Poprawiłem tego questa, tam jest przejście tak naprawdę, bo wcześniej każdy próbował zabijać tam bankierów i tak dalej, liczył, że te drzwi się otworzą czy coś, ale nie, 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 te drzwi się nawet nie miały otwierać. O, jest jakiś ziomek, siema ziomek. O, jest dwóch ziomków, super, super. Peace, peace, love and ecstasy. O, jest nas czterech. No już czterech to już jest super, super drużyna do robienia questów. Ja sobie tylko przygotuję bronię i możemy ruszać, panowie. Te dwa karabiny, co mam i... Pałka policyjna może być, mam. Pistolet i shotgun. No i żarcie dajmy sobie. O, dobra, i możemy lecieć. Ja sobie przeładuję bronię. Wow, ile nas tu jest! Go, go! Ale mafia, patrzcie, co tutaj się dzieje. Co tu się dzieje? Dobra, olejemy to. Ja prowadzę, bo chyba wiem, którędy zaczynamy, tak mi się wydaje. O, inni polecieli do przodu. Nie, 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 tędy. Tam jest kładka, tam musicie na kładkę nas depnąć. Musi tam ktoś nacisnąć kładkę. Dobra, ja nacisnę. Bo nie ogarniają. Tu jest kładka. Jedna. Okej, otwierajcie drugą i drzwi otwieramy. Otwarte drzwi, przechodźcie, przechodźcie. No, przechodź, przechodź. Dobra, przeszli. Lecimy, lecimy. Okej, otwórzcie nam z, z, od środka. Otwórzcie nam! Kurde, już jeden ziomek padł, ale lamus. Otwórzcie nam! Lol. Specjalnie, co za goście w ogóle. Oni chyba pierwszy raz w życiu robią tego questa. Oni od środka mogą. Otwórzcie nam, macie tam od środka możliwość. No Fabek, ty ogarniasz, na pewno.
Otworzycie? O, dzięki. Teraz ja otworzę też reszcie. Chodźcie, chodźcie. Wbijajcie wszyscy. Wszyscy? Nikt nie został? Dobra, nikt nie został. Lecimy, lecimy. Dobra, uważaj, uważaj, C I A. O kurde, swoich walnąłem, sorry gościu. Tylko nie traf mnie. Dobra, biorę broń, bo on ma dużo życia z broni. A właśnie, tym spamem nic nie zrobię. O, właśnie, to jest różnica, nie? Siekierką mogę sobie go bijać, a wezmę shotguna w łapę. Bum. O, to jest to. Tak, to ja mogę zabijać. Gdzie teraz? Dobra, ja już wiem gdzie chyba. Tędy. Teraz w prawo, w prawo. Tutaj będzie taki parkour mały. Będzie mały parkour, tylko trzeba się najeść, żeby móc przeskoczyć. Hopsa. Skaczemy, parkour. Parkour mode. Gościu. Ty, ktoś mnie trafił. To nie jest takie trudne, ale... Hops. Hops. Czemu tutaj tak, kurde, nie chce mi skoczyć? Sufit jest nisko. Patrzcie, nie mogę skaczy-, skoczyć. Dlaczego? Halo, Minecraft. Dobra, teraz próbowałem nie skakać, ale też nie da rady. Dobra, muszę skoczyć, tylko jakoś albo za szybko, albo za późno. Hops. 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 No czemu nie mogę tam skoczyć? Halo, co to za kurde głupi skok? Nie ma tu bariery jakiejś? Jest bariera! Nie, to jest szkło. Szkło jest, ale no nie powinno być przeszkodą. Ty, nie mogę tego za każdym razem przeskoczyć, chyba że nażarć się muszę na fulla. Może też być, że nie byłem na żarty, dlatego nie mogłem przeskoczyć. Tak, no teraz przeszło bez problemu. Nie! Minecraft. Minecraft i banan parkurowiec. Tu jest ten niski sufit, teraz to widzę w ogóle. A nie, to jakiś typek mnie strzela. Ty typie, gościu, gościu, łykaj shotguna. Łykaj tutaj, gościu. Nie denerwuj mnie, zrzuciłeś tutaj już. Co ty sobie wyobrażasz? Z kim ty jesteś? O, znowu mnie zrzuciłeś? Proszę, leżeć. Już idę do was. Użyj G M jeden, <laughs> chyba kpisz, gościu. No normalnie przechodzę to. Patrz. Zrzucałem N P C-ki, dlatego padałem. Ale tego skoku nie ogarniam. Czemu ja tu spadam w ogóle? O, poszło. Dobra, i co? Mogę normalnie tu skoczyć? Mogę. No i co? Teraz tu? Dobra, wchodzimy. Uważajcie, na dole ziomek jest.
Mały parkour. O kurde. Czemu nie mogę skoczyć? Nie gadaj, że z tego miałem skakiwać. I co, już nie skoczę? Nie, skoczę po tym. Hops. Dobra, i jesteśmy, jesteśmy. I widzicie, taki nietypowy quest, nie? To jest nowy bank, tego większość z was nie widziała. Ale jest dość fajny i dość miły, i dość prosty. Okej, tu mamy kanały wentylacyjne gdzieś, musimy iść do przodu, chodźcie, chodźcie. I przez kanały tutaj się dostaniemy. O, jest, wyjście. Dobra, idziemy, gotowi? Skaczemy. Okej, ziom, ziomeczki. Shotgun w łapę. Ty gościu, nie, nie, nie atakuj, dobra. I jeszcze tutaj, pyk. Dobra, i mamy to. I jesteśmy jakby w środku banku dopiero. W tym momencie dopiero dotarliśmy do środka banku. Okej, lecimy. Na początku trzeba będzie wyjaśnić tutaj menedżera banku. No, to nie będzie trudne. Trzeba będzie kartę po prostu od niego zgarnąć. Myślę, że większość tych graczy tutaj pierwszy raz robi tego questa. Nie, shotgun daje rady, wam powiem. Shotgun daje rady. Falen, ty jeszcze na banku? <laughs> Dobra, i tutaj po prawej mamy, mamy jednego z bossów. Znaczy z bossów, no tak, z men- menadżera jak jednego. O, jest, siedzi, siedzi. Jeszcze, jeszcze nie atakuje. Okej, gotowi? Zaczynamy? Okej, zaczęli. To lecimy. Lecimy z tobą, gościu. Dawaj kartę, dawaj kartę. Kto zabrał? Ja nie mam miejsca w ekwipunku. Nie, miałem jeden slot. Dobra, czekam na następnego. Ktoś już zabrał. Nie, nie, spoko, spoko, weź sobie, ja sobie ogarnę. Każdy niech ma. Ja poczekam i tak na was wszystkich. Każdy po jednej ma mieć. Ja trochę utrudnię tego bossa, bo on tak się sobie nie radzi chyba. O kurde, Fabek jak dostał na hita! Jak zszedł na hita, dobra, to on sobie jednak radzi. Odwołuję to. Odwołuję to. Gościu, weź, zostaw moich ziomków. Dawaj kartę. Dobra, reszta, dawać. Lecimy. Następna karta, wierzycie. Fabek tutaj wyłożony. Ty, menadżer, nie atakuj mnie. Dobra, bierzcie kartę i następny. To następny. No następni już tak szybko chyba się nie respią. Dobra, ja mam kartę, nie zabijajcie sobie się nawzajem. Jest git. No lecimy. Lecimy dalej. O kurde, <laughs> powybijał wszystkich. <laughs> Co za typ. <laughs> Co za typ. <laughs> Powybijał typów.
<laughs> Defalen Cfelu, czemu mnie zabiłeś? <laughs> Ja umiem sobie to przejść, dla mnie to nie problem, ja chciałem, żeby ludzie sobie to przechodzili. Oj, ty tutaj, kurde, <laughs> dobrego piaru sobie nie zrobiłeś, Falen. <laughs> Widzicie, przechodzicie przez drzwi, jest karta. O, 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 gościu, zostaw mnie. I tu mamy nagrodę. I już jesteśmy w banku. Hello! I mamy łup. No i koniec. Skarb odnaleziony. Jest gitarka. I co? Pozostaje nam wrócić do Manuela. Ja sobie to zrobię przez warp, bo już nie mam dzisiaj czasu. Warp Manuel. Dziękuję za bank. <laughs> Banan. Spoko, dzięki za współpracę. Eee, I co? I Manuel chyba to był, tak? Klikamy prawym. No i widzicie, zbugowało questa. Teoretycznie już powinienem mieć go zrobionego, a widzicie, zresetował mi się. Eee, Banan, oddawaj hajs. A co mnie obchodzi twój hajs? Ja cię nie zabiłem, leszczu. Co za gość? No wiecie, no, chamskie było zabicie ich, ale wiecie, żebranie teraz o hajs w momencie, kiedy ktoś go zabił, to, to, to jest po prostu żałosne, no. Tak czy inaczej, questa nie zrobię, szkoda, bo widzicie, zbugował się, dlatego piszę te questy od zera i one będą szybko napisane w miarę. To jest kilka dni pracy, to jest kilka dni pracy i będzie zrobione. Szczególnie, że już część jest, więc luz. Eee... No i co? I tyle chyba, nie? Ja wam dziękuję ślicznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że ten pierwszy napad Banku Narodowego wam się... Przepraszam, Narodowego? Na pewno to był Narodowy, sprawdźmy. A, pobrałem zadanie, zadania, zadania. Skarbiec Narodowy, dostarcz... Tak, Skarbiec Narodowy. To był znajdź drogę do Skarbca Narodowego. Mhm. Więc mam nadzieję, że ten Skarbiec Narodowy wam się jakoś tak podobał. Dzisiaj krótki odcinek, bo mamy mniej czasu, zaraz się zbieram na, na wesele, więc no co, ja się z wami żegnam, dzięki wam serdecznie, że byliście, dzięki za aktywność, za łapki na dole pod filmem. Pozdrawiam was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrówka, hej!